Co robicie? Trenujesz Kairosika? Tego wredotę? Tego wredotę? Tego wredotę takiego naszego? Co, Iguniu?
Ale Iga, ja z nim ćwiczę.
Ale to chodź piłkę weźmiesz. Gdzie jest piłka?
Tu na parapecie są wszystkie te.
No to ja ci dam tą piłkę, tak?
A ja teraz nie ćwiczę.
To będziesz z nim ćwiczyła.
Ale Iga będzie
Nie, nie będzie. No niech mu rzuci raz, on zmęczony. No i pani, o Jezus, jak mnie obślinił. Kairos!
Kaloś. Kaloś. Kalosik.
Wstań mi. To co, pokaż, co umie Kairos zrobić.
Kaloś.
Ale co? Masz przysmaki dla niego?
No mam. Iga, przestaniesz?
Nie.
On ci przyniósł, zobacz, Michasia.
Mama, zobacz.
Chodź, Kairos, do mnie. Do mnie, Kairos. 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 No Iga, no naprawdę? Chodź. Siad. Siad. Siad, Kairos. Kairos, siad. Siad, Kairos. Siad. Siad. Siad.
No ale poczekaj chwilkę, Igunia. Zobacz.
Siad. Siad, Kairos. Siad. Dobry pies. Dobry pies. Zostań. Zostań. Zostań.
To się ciekawa.
Dobry pies. Biegnij. Szukaj piłki. Szukaj piłki. Szukaj.
Kaloś. Kaloś.
Igusia, chodź tu na chwilkę.
Oddaj piłkę.
Dobry Kairos, super!
Mama.
Siad, Kairos. Siad. Siad.
Mama.
Zostań, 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 zostań. Szukaj piłki, szukaj. Dobry pies. Daj piłkę, daj piłkę, daj piłkę, daj piłkę. Ej! No dobry pies.
Dobry, super!
Do mnie. Siad. Teraz do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Siad. Siad. Dobry. Gotów. Gotów. Siad.
Super! Jeszcze raz.
Kairos, gotów. Kairos, gotów. Siad. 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 Stój.
Super, Kairosik.
Fuj. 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 Dobra. Ale on ślini tak.
<laughs>
Noga, Kairos. Noga. Nie, noga. Kairos. Noga.
Mama, już nie chcę to się bawić.
Siad. Siad. Zostań. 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 Szukaj. Do.
Iga pierwsza znalazła. <laughs>
No oddaj mu Iga piłkę.
To moja.
Dobry, Kairosik, super, brawo, chłopie. Super, dobry pies.
Patrz. No hop, hop.
Super.
To są moje. Idź stąd. Idź.
Iga.
Idę. A ty nie widzisz, że ja idę? Dobra, ale Iga!
Chodź, Kairosik, do mnie, chodź tu do mnie, chodź, daj kija.
Musi.
Daj kija, Kairos. No daj, chodź, chodź, daj. No daj.
Ja już tak chuj mówię.
Uważaj. <laughs> Kairos, daj, no daj.
A zobacz,
No super.
Poleciła cię mnie.
ja mu rozprawie chowałam tutaj gdzieś.
Także Michalina przejęła pałeczkę z treningami Kairosa.
Nie.
Bardzo fajnie jej to idzie, o ile jej Iga nie przeszkadza. No i co się stało?
Mama.
Ojej.
Zabrałam jej tylko sznurek.
Chodź, wstań. Chodź. A jeszcze właśnie, bo zapomniałam was poinformować, może ktoś jest ciekawy. To, co miał Kairos na głowie tutaj między uszami, to mu wszystko zeszło. Wydaje mi się, że te tabletki plus ten zastrzyk, no i ten szampon, którym myliśmy mu <laughs> tą część głowy, mu super, super to pomogło, także Kairosik już jest w pełni zdrowy, także my jesteśmy też zadowoleni.
Stanęłaś mu na łapę.
No i co? I będziemy, może nie będziemy, a Michasia przez ten okres wakacyjny będzie go trenowała. Także super, ekstra. I oczywiście zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału.